Jaki temat z zakresu prawa rodzinnego tak triggeruje ludzi, tak odpala ludzi, że pod jedną, pod taką jedną rolką w tym temacie mam łącznie na... Ona ma chyba dwa przecinek osiem miliona wyświetleń, miała ostatnio, jak sprawdzałam. Łącznie na Facebooku i Instagramie tam jest ponad trzy i pół czy cztery i pół, nie pamiętam, tysiąca komentarzy.
Mhm.
Strzelaj, jaki temat.
Pewnie coś związane z, powiedziałbym tak, albo z alienacją rodzicielską, albo coś związane z alimentami i pewnie jeszcze wchodzimy w jakiś temat takiego od góry nastawienia, że te alimenty zawsze wysokie są zasądzane od ojców, a niskie od kobiet.
Alimenty. W ogóle nie. To była rolka, takie, pod takimi rolkami, jak powiedziałeś, jak najbardziej też jest hejt.
No. No.
Ja akurat tu myślę o konkretnej, ale pod rolkami o alimenty, faktycznie pod kilkoma rolkami o alienacji, bo ja też miałam taki moment, że się bardzo mocno, ja taki dwa tygodnie poświęciłam alienacji rodzicielskiej, bo ona jest dużym problemem w ogóle, ale to już jest osobny temat.
Mhm.
Słuchaj, to była rolka, którą nagrałam na spontanie, w której powiedziałam, oczywiście parafrazuję, bo to było, wiesz, ładnie, elegancko nagrane, ale w której powiedziałam, hej, o takich kosztach często zapominamy, jak liczymy alimenty. Koszt niani, koszt tam, nie wiem, fryzjera, czegoś tam, czegoś tam. Więc tam nie było nic kontrowersyjnego, bo to jest fakt.
Cały odcinek Pokoju Przesłuchań obejrzysz na YouTube i Spotify.